Witajcie, jest pierwsza pięć, a ja jako że zawiodłem się na nowym Slenderze, czyli Prison, to gram właśnie w S C P Containment Breach, wyszła nowa, wer- wyszła nowa wersja o numerku zero trzy dwa. Ostatnio graliśmy w zero dwa jeden, czyli wow, nieco starszą wersję. Dość długo nie zaniedbywałem tą serię, a raczej mm, nie chciało mi się w to grać za bardzo. Ale jak wyszła nowa wersja, to zobaczymy, co ona nam ciekawego pokaże. Dobra, jedna osoba, albo nawet więcej, prosiło mnie o to, żebym używał save'ów, więc tym razem będę używał save'ów. Jak znajdę na przykład jakąś kartę, yy, to będę save'ował wtedy. No i chyba to tyle informacji na początek. Intro sequence. No double clicku, no. Intro sequence wyłączamy. I co wpiszę mój nick, Przemcio. I jedziemy. Zobaczymy. Pogram mniej więcej piętnaście minut, tak jak zawsze. I zobaczymy, czy tym razem gra mnie czymś zaskoczy. W sensie... Mm, zaskoczy, no. Zobaczymy, co nowego dodali w tej wersji. Nawet nie sprawdzałem changeloga ani nic. I szkoda w ogóle, że o tej grze zapomnieli, bo teraz wszyscy się tym Slenderem podniecają, a to jest jedna z lepszych minigierek. Właśnie ten S C P Containment Breach. I ciągle się rozwija. O kurde, jak mało F P S-ów. O, już okej. Dobra, dobra, no to biegniemy. Tutaj otworzymy sobie drzwi. Wow! Jakiś nowy korytarz na początku, no cud natury. Okej, bateryjka. I nawet nowe dźwięki. Lepszy voice acting, już nie jest tak... Już nie daje tak po uszach. Okej, gasmaska, czyli... O, i nawet więcej miejsca w ekwipunku. No na to czekałem, czekajcie, co to jest? S C P jeden siedem trzy, tak, dokładnie. No dobra, no to czekajcie, aha, to się oczami klapie, zapomniałem o tym już. Ładny korytarz teraz, taki fajny jest. Dobra, zobaczymy. Oha. No to przesrane, bo jest jeden siedem trzy w tym pokoju czerwonym. Jakoś spróbujemy go ominąć. Dobra, to tak, e, otwieramy oczka. Kurde, <laughs> nie. <laughs> Fail, od razu na początku mnie zabił. No dobra, nie. Um, load game, no niestety nie mam save'a, ale to zacznę od nowa znowu. Przemcio. Jedziemy z nowym seedem. Okej, co ja, aha, jeszcze taka jedna fajna sprawa to yy, w Halloween, czyli trzydziestego pierwszego października, o ile się nie mylę, chyba wtedy jest Halloween, nie? Yy, to wychodzi S C P Containment Breach, Containment Breach nowa wersja i wiecie, co będzie fajnego tam? Będzie można wyjść na dwór, tak. To będzie super, tak zwane, na tak zwane pole będzie można wyjść. Okej, to tu pewnie znowu to samo będzie, czyli bateryjka, a tutaj będzie gasmaska. O, jest gasmaska, świetnie. Aha, ja miałem tam gasmaskę w ogóle założyć, bo tam był ten gaz, zapomniałem o tym. Okej, co teraz będę miał? O, inne pokoje, super, świetnie. Cieszę się. To jest jakieś pierdoły. O, jest, mam ten nawigator, ale bateryjkę do niego wsadzę i w ogóle nie wiem, jak, jak on działa. Czekajcie, co to lampka jest, dobra. Jak ten nawigator działa? O co w nim chodzi? Couldn't connect, could not connect to map database. Da-, database. Okej, mam kartę jakąś, level jeden keycard, to ja sobie zrobię save'a. Nie wiem, czy tu...
What the fuck? Dziwnie ten save działa. Myślałem, że po prostu z gry mnie wypieprza. <laughs> Myślałem, że to jakoś inaczej. Jest w ogóle tutaj quick save? W sumie nie, nie doczekam się odpowiedzi, bo gadam sam do siebie. Sprawdzę zaraz F pięć albo F sześć. What the... <laughs> Fajnie! Zaspawnowałem się i spadłem na dół. No kurde, rzeczywiście. Eee, no save and quit nie zrobię na pewno. Quit. Load jeszcze raz, bo czekajcie, bo jakiś błąd mnie złapał hardkorowy. No jak znowu będzie ten błąd, to niestety muszę zacząć grę od nowa. Bo sobie spadłem na dół gdzieś pod y, podłogę. Nie wiem, czy w złym momencie zasejwowałem, czy co? A chciałem sprawdzić tylko F pięć. No to kurwa siema. Dobra. No niestety dupa w torbie. Nie chce mi się niku wpisywać. <laughs> Jeszcze raz jedziemy. Okej, mam nadzieję, że mi się podobny level y, wylosuje, a nie będę musiał znowu przez ten czerwony pokój zapieprzać, bo zawsze tam ginę. Jakoś trudno mi to przebiec. Zawsze mi jeden siedem trzy zabije. Może mi się uda w końcu wam Pocket Dimension pokazać od jeden zero sześć. Bodajże jeden zero sześć, bo już numerków trochę pozapominałem. Ale powinno mi się udać. O, dwie bateryjki, fajnie, coś nowego. No i oczywiście gaz maska tu będzie pewnie. Tak, świetnie. Okej, mam gaz maskę. Jaki pokój? Okej, na razie tylko taki pokój jest. I, i... Fuck! No dobra, spróbujemy to jakoś zrobić. Czekajcie, F pięć. F sześć. Nie działa, niestety nie ma tu quick save'a. Szkoda. Dobra. Gaz maski nie założyłem. Fuck you, bitch! Run like hell! Dobra, to będzie... Nie, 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 nie. Get the fuck out. <laughs> Nie, no otwórz to! Nie, to jest niemożliwe. Muszę bokiem. Czekajcie. O. No! <laughs> Nie, no fuck this shit. Kurwa mać. Dobra, jeszcze raz. O Jezus. Muszę przejść ten czerwony pokój, potem już będzie lepiej. Ah. Wkurza mnie ten jeden siedem trzy. Zapomniałem założyć gaz maski i kurde mi za szybko oczami klapnął, a tak bym zamknął mu drzwi i by było fajnie. Zapominam, dawno w tą gierkę nie grałem i dlatego już tak lamię trochę. No dawaj, loading. osiemdziesiąt jeden procent zawsze się włącza wtedy. Z tyłu już nie ma. Okej, no to bateryjka. Jeszcze co do tego let's playa ze Slendera, co nagrałem, to... Znaczy właśnie nagrywałem, nie grałem sam, tylko nagrywałem. Nie, nie jestem pewien w ogóle, czy to wrzucić. Okej, fajnie, nie ma jeden siedem trzy, bo jest po prostu nudny. Slender mnie wkurwia już. Mówiliście, że jest ten, że jest straszniejszy, a gówno prawda. Jest taki sam do dupy jak wszystkie inne. Okej, tu nie było jeden siedem trzy, jest spoko. Ale dobra, nie gadamy tu o Slenderze. Tylko o tym, w co gram właśnie. Okej, no to co? Sprinta bym musiał sobie naładować. Klapnę sobie oczami.
Okej. Pójdziemy teraz tak, tu albo tu. A może tutaj? Tu będzie gaz. Kurde, nie, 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 nie. Nara. jeden siedem trzy tam stał, więc nie idę tam, idę tutaj. W takim razie. Jak na razie widzę nowe korytarze. A to już było wcześniej, dziesięć razy. A czy dziesięć... Co to było? Czekajcie, bo coś mi ten... Ja chyba jeden siedem trzy się gdzieś blisko pokazał. Okej, lewo, prawo, lewo. Wolę lewą stronę zawsze. Jak... Co to jest? Co to jest? Ja tu niestety level keycarda potrzebuję. No właśnie. A nie mam, bo kurde, save mi się zepsuł. Do, dobra, czekajcie, ja zrobię taką jedną rzecz teraz. Zasejwuję sobie mianowicie. I zobaczymy, czy... Tak, to jest D S, D S, D S, D. Mianowicie zobaczymy, czy teraz mi wpadniesz pod ziemię znowu, lamusie. Jak tak, no to mam w dupie te save'y. No to nie ma nawet co save'ować w takim razie. No, come on. Okej, i... O, działa, świetnie. Okej, W C. Ktoś tutaj nieźle mordą pierdolnął o ziemię. Rozwalił aż kafelki. Czy tu będzie ten kibel gadał do mnie? <laughs> Gada, to jest jakiś joke S C P, nie wiem jaki dokładnie, ale jakiś tam joke S C P. Czy w tym kiblu coś jest jeszcze oprócz gadającego kibla? Chyba nie. E, umywalki, zamknięte inne kible. Idzie otworzyć? Nie, niestety. No dobra, to lecimy w takim razie dalej tutaj. Jakaś ciemna dupa znowu. Jak zawsze w tej grze. Okej, wróciłem się. Czy mi się wydaje? Nie, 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 nie wróciłem się. What the fuck? Maintenance tunnel. Winda? Winda! Ha! Ale fajnie. Dobra, to jedziemy windą na dół. Do tunelów. Yy, tunele, tunele. O, shit. O kurwa, nieźle. Aż się zaczynam bać. Jezus, co tu się dzieje w tych tunelach? Co tu łazi w ogóle? Sprint, please. I światło. Okej, jest, coś tam jest. Co ja w ogóle w tych maintenance tunele, tunelach mam zrobić? Hmm. O kurwa. Shit. What the fuck? Aż mnie ciary... Co to jest? Czyżby Pocket Dimension? Pocket Dimension, please. Nie, nie, nie. Świat... Jest Pocket Dimension. No dobra, tu długo nie przeżyję, bo to jest jeden zero sześć y, Pocket Dimension właśnie, czekajcie. Bo... Ale tu jest chamsko, patrzcie, tu jak się chodzi, to y, sprint się wyłącza. What the fuck? W ogóle jakoś bokiem chodzę, jakbym miał czapę ostrą. Kurde, nic nie widzę. Dobra, nie wiem, czy się wracam, czy co? Nie ma tu sprinta niestety. Chodzę jakby po śniegu, taki dźwięk. <laughs> Dobra, gdzie ja tu mogę iść teraz w ogóle? O co tu chodzi? Jestem chyba tylko, jestem dopiero drugi raz w Pocket Dimension i to przed patchem, on był jakiś inny wcześniej, tak mi się wydaje. O, jak fajnie się zapaliło światełko. Dobra, czy tu jeden zero sześć mnie zabije, czy nie? jeden zero sześć, pokaż się. W które miejsce mam iść? No dobra, tutaj. <laughs> I tak chyba żadna różnica, gdzie pójdę i tak zginę. Z tego co czytałem, to idzie wyjść z tego Pocket Dimension, ale to jest strasznie trudne. I zajmuje jakieś... What the f...
Co jest? Żyje czy nie żyje? Nie, nie żyje. <laughs> No niestety, no nie wiedziałem, że mi się nagle przełączy. Ogólnie w Pocket Dimension byłem tylko raz i to przed patchem, chyba wyglądało trochę inaczej, mi się wydaje. Ale to dawno było strasznie, jak jeszcze ta gra wyszła dopiero. Ale fajnie, pokazałem wam w końcu to, co chciałem. Okej, no to tak, tutaj biegłem wtedy, nie? Tu jest kibel, w którym nic nie ma. Tutaj też nic nie ma, no chyba że się mi wylosuje zaraz coś innego. Bo ta gra jest nieprzewidywalna, akurat to nie jest Slender, w którym ciągle się dzieje to samo. Okej, to w takim razie teraz pójdziemy w lewo. You need a keycard to operate the door. Co to było? Co to za dźwięk? Jakiś taki kamień jakby. Um, jest keycard, level jeden keycard, fajnie. Czekajcie, to sobie wejdę tym razem na górę i zapiszę. Może teraz mi... Może teraz yy, nie, nie, nie zrzuci mnie pod ziemię. Mam nadzieję. Dobra, loading, come on. Eee, fajne były te maintenance tunnel, tylko że złapał mnie jeden zero sześć i do Pocket Dimension swojego mnie wsadził. O, tym razem nie spadłem pod ziemię. Fuck! Dobra, ja stąd się wycofuję jednak. <laughs> Gdzieś mogłem y, użyć karty... Karty SIM. Pff, karty SIM, co ja pierdolę. Dobra, tu jest maintenance tunnel. A tu co jest? Tu się nie da wejść. Do maintenance tunnel, tunnelów jeszcze nie będę wchodził, ale tam gdzieś miałem level jeden keycard do użycia, który właśnie teraz mam przy sobie. Chyba to było tutaj i w lewo, o ile się nie mylę i moja orientacja w terenie mnie nie zawiedzie. Jest kibel. Okej, jest kibel. Um, tu, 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 tu. I czy tu jest level jeden keycard, czy coś innego? Chodź. Fuck. Higher security level to operate the door, niestety. Więc to nie ta karta. Potrzebuję level y, dwa albo level, level trzy. A niestety mam level jeden, czyli jeszcze nie wiem, gdzie tego użyć. Chyba tam, gdzie y, wchodzi się do bezpieczników, tam gdzie mi ostatnio światło zgasło i się tego wystraszyłem. Okej, teraz czekajcie. Tu czy tam? Nie wiem, tu jeszcze raz się przejdę. Tym razem może jeden zero, jeden siedem, jeden siedem trzy tu nie będzie. Czekajcie, gaz maska. Dobra. Świetnie, przeszedłem. Czy ty tu będziesz? Jesteś w pokoju czerwonym, dobra, save. Bardzo fajnie mi się to udało przejść. <laughs> Znaczy, ja czemu taki gówniany save zrobili? Zamiast zrobić po prostu, że się save'uje i mogę grać dalej, to save'uje się i wyłącza. Czekajcie, bo ja chyba daję save and quit opcję, a nie save game. Czekajcie, zaraz zobaczę. Czy jest inna? Nie, jest tylko save and quit. What the fuck? Wow, wow, ale pokaz slajdów! Czuję się jak w PowerPoincie. O, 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 coraz lepiej. O, o. Jezus, co się tu dzieje? W PowerPoint normalnie. Nie, to ja może stąd idę. Jej, jej, <laughs> coś mi się gra spierdoliła, czekajcie. Jeszcze raz. Jezus, PowerPoint, normalnie i to hardkorowy. Dobra, już jest okej. Zobaczymy, czy jak wczytam, to znowu będzie to samo. Jak tak, no to siema. No to mogę grać od początku.
Okej, go. No i fajnie. Wypierdoliło mi grę. Memory Access Violation. Właśnie gadam sobie do Audacity. Memory Access Violation, no. Świetnie po prostu, no genialnie. O, dobra, to jeszcze raz. Dobra, powracam, powracam w wielkim stylu load game, load i zobaczymy, czy teraz też mi grę wypieprzy. Mam nadzieję, że nie. Bo coś mi się spieprzyło po prostu. Memory Access Violation wyskoczyło i siema. Więc mogłem sobie co najwyżej pobiegać w miejscu. Okej, ale teraz się więcej wczytało i, i gra chodzi porządnie. Jest, super. Dobra, S C... Czekajcie, to jest jeden siedem trzy czy jakiś inny? Co to jest? To nie jest jeden siedem trzy przecież. Jest jakiś taki, jakiś jaszczur. Chyba. Nie wiem, zaraz tam wejdę i obczaję. Dobra, czekajcie, gasmaska oczywiście. O Jezus, double click mi nacisnął. Nie, to jest jeden siedem trzy, tylko tak w kamerze wygląda jak gówno. Nie w tą stronę. Dobra, nie będzie ci tu? Nie. Okej, gas maska off. Sobie save'niemy. Mam nadzieję, że się znowu gra nie spieprzy. <laughs> Okej, jeszcze chwilę pogramy. E, nie do ostat-, nie do śmierci, ale jeszcze chwilę pogram, zanim mi się znudzi. Bo jak na razie fajne rzeczy tu, tu widzę dodali, ale żadnych potworów nowych, ani nic ciekawego. Ej, ziomek! Weź mnie nie wkurwiaj. No, no. No wa, no patrz jaki... Jest! No i pozdro. No. Właśnie. Siema. O download game mi się mi od razu gra wczytuje. Czyżbym wczytał jakiegoś dziwnego save'a? Przez mojego double clicka w moim Super Razerze Death Adderze trzyletnim? Pewnie wczytałem tego, gdzie spadam na dół. Nie. Tym razem ci tu nie będzie, okej? Dzięki, nie ma ci tu. Okej, ym... Aha, <laughs> gaz. Dobra, biegniemy. Okej, jeden siedem trzy udało mi się ominąć. I jestem z powrotem. Słyszę znowu go. No właśnie. Nara. Czy on jest za mną teraz? Nie. Okej, jakoś spróbuję go przebiec. Może mi się uda. Gaz maskę sobie założę. Aha, fajnie. <laughs> No to sobie przebiegłem, nie? Dobra, ty nie otwierasz już drzwi? Czy dalej otwierasz? Bo w tamtych wersjach otwierał mi drzwi po prostu sam, ham, sam. Dobra, on tam stoi, ja nie mam za bardzo jak tu spieprzyć. Ale może zniknął już. Yy, by, bynajmniej, tak. Przynajmniej go przede mną nie ma, więc... Cześć, tu znowu Gimper. Nara. Haha. No i nie przejdę niestety, ten betonowy pedał stoi tam i mi nie, nie da przejść. Więc wrócimy się. Pójdziemy w inną stronę tym razem. Tu już go nie będzie, więc nawet sobie gasmaski nie zakładam.
Okej, ale uda mi się to przebiec, bo tu się zamka- zamykają drzwi. Dobra, udało mi się, fajnie. No to wracamy tu w takim razie tu. Chyba już czaję, kiedy ten S C P jeden siedem trzy się pojawia, jak taki dźwięk jest. E, taki... Kurde, nie wiem, jak to nazwać, jakby kamień rzucił na ziemię, taki trz. Sami pewnie słyszycie ten dźwięk, więc wiecie. No to Maintenance Tunnels. Kolejny raz. Tym razem sobie save'niemy znowu tutaj, przed tym. Load game. O, popatrzcie. Kto to za ziomek? Nie znam się aż tak bardzo na S C P, więc jakby ktoś mógł to określić tego ziomka po prawej, którego właśnie widzę, to byłoby miło. Chyba że to jest jeden zero sześć, jak jeszcze był młody. Znaczy, jak jeszcze nie był hamem. Okej, tutaj gaz maski chyba nie trzeba było zakładać, nie? Ogólnie już mi ta gra tak mniej straszy, tylko te maintenance tunnele były fajne. Oj, tu nie przejdę, tu jest... Kurwa, jakie tu są dźwięki. Tutaj jest faktycznie straszniej w tych maintenance tunnelach. E, po ostatnio szedłem w prawo, o, no fajnie, dobra, w lewo, y, mo-, dalej nie mogłem iść. I znowu do Pocket Dimension trafię? Jakiś prąd słyszę, dziwny. Chyba znowu do Pocket Dimension trafię, coś tak mi się wydaje. Przynajmniej trochę... What the fuck? Co, co jest? Czemu dźwięk klawiszy trwałych? Kurwa, klawisze trwałe, znowu tu... Po... Zapomniałem wyłączyć po formacie ich. O Jezus. Ale nagrywa się gra dalej. No i, w... i Pocket Dimension, bo nie zdążyłem uciec od niego przez klawisze trwałe. <laughs> Ale dobra, przynajmniej mi się nagrywanie nie wyłączyło. Okej, jest czapa, jest dobrze. Wypiłem właśnie dwa litry wódki i mogę iść. Tym razem będę bardziej patrzył pod siebie, żeby, żeby znowu nie spaść na dół. Co tu pisze? Have your eyes adjusted yet? Nie, jeszcze się nie przyzwyczaiły. Dobra, czekajcie, ciemność widzę. Więc postoję chwilę. Znaczy nie wiem, czy mam stać, czy iść. No, no. Okej, jestem. Gdzieś wylazłem, nie wiem gdzie. E, tutaj jest jakieś takie... Wklęsłe to jest. Wow, bump mapping jest! I specular mapping nawet w tym. W Containment Breachu. No wyrobił się gościu. Nie, speculara nie ma, ale jest bump mapping już. Fajnie. Okej, mm. I znowu ciemność widzę. Nie wiem, czy ja gdzieś wyjdę, czy... What the f... No i siema. Tak właśnie zaliczyłem śmierć w Pocket Dimension po raz któryś. <laughs> Okej, zejdziemy tu jeszcze raz do tych tuneli i zobaczymy, co się tym razem stanie. Ciekawi mnie, jak to się nagrało, jak miałem zminimalizowaną grę. Czy normalnie się nagrało wszystko? Może będę mógł zobaczyć, co się stało? Byłoby miło. Okej, no to jedziemy jeszcze raz do tunelów. I tym razem może mi się klawisze trwałe nie włączą. Muszę je sobie po formacie teraz y, wyłączyć jeszcze raz. Bo wcześniej je wyłączyłem, teraz zapomniałem znowu o tym. Okej, już mnie te dźwięki nie straszą. Możecie mi postać. Okej, tym razem sobie sprinta zostawię. Jakbym gdzieś tego fiuta słyszał.
Dobra, jest ciemność, jest. Jest jasność. Tym razem shifta nie będę tak naciskał. Chyba go słyszę. Tak. Gdzieś jest blisko. Wypierdalaj. Proszę. Ode mnie. Dzięki. Jest! No, fuck. Dobra, chyba mi się udało uciec. O! Kurwa! Ja pierdolę! Ale mi teraz włosy staną, jak ten pedał przez ścianę przeszedł. A przez drzwi dokładnie. No i Pocket Dimension. Dobra, teraz ginę, koniec. Bo, bo już mi się nie chce. Dobra, jest notatka, ty. Ty. Burnt note. Jak chcecie, to sobie przeczytajcie. Ja sobie przeczytam. O, your personal y, access, access code siedem sześć dziewięć pięć. Może się to przyda gdzieś. No ogólnie gierka jest dość fajnie rozbudowana, nie tak jak Slender czy inny szajs. Man, you are not paying attention, I am going to bite your Achilles ten tendon. Nie wiem, co to te dwa, dwa słowa. Y no i chuj. <laughs> No niestety, dobra. To na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że tym razem było trochę ciekawiej niż w drugiej części. No i to w sumie tyle, więc cześć i do następnego let's playa.